W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nasz dom przyjmuje Ciebie, Matko. Co to jest dom? Cztery ściany, a w nim ludzie. Zanim powstał ten nasz dom, musieli zaistnieć ludzie. Moja małżonka, nasze dzieci. Dom to przede wszystkim wspólnota ludzi i my jako wspólnota zapraszamy Cię, Matko, w nasze życie, w naszą miłość. Jak zaczęła się nasza wspólnota? Bóg postawił na mojej drodze życia ją. Bóg obdarzył nas miłością ku sobie. Bóg, Stwórca wszystkiego, a więc i Stwórca miłości, uświęcił naszą miłość i oddał nas sobie nawzajem. Było to wtedy, kiedy w dniu ślubu przysięgaliśmy sobie miłość, wierność, uczciwość małżeńską oraz że nie opuszczę Cię do śmierci. Trudne to zadanie, które trzeba podejmować dla dobra nas samych i dobra naszych dzieci. Na realizację tego zadania otrzymaliśmy łaskę sakramentu. Ubogaceni tą łaską stworzyliśmy naszą wspólnotę rodzinną. Maryjo, i Ty żyłaś we wspólnocie rodzinnej. I Ciebie łączyła prawdziwa miłość z Józefem. I Ty troszczyłaś się o dobro wspólnego domu. I Ty troszczyłaś się o chleb powszedni dla Twoich domowników, Jezusa i Józefa. W czasie liturgii ślubu usłyszałem słowa, że miarą miłości małżeńskiej jest sam Chrystus. Mężowie, miłujcie żony wasze, jako Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić. Chrystus tak kochał, że wydał się za nas. I ja, jeśli chcę kochać prawdziwie, muszę jak Chrystus poświęcić się dla niej, naszych dzieci. Ty, Chryste, mówisz do mnie: dla ludzi oddałem całego siebie. Nie byłem nigdy dla moich słuchaczy zmęczony. Nie broniłem się przed żadnym poświęceniem dla nich. Ufałem, że Piotr się nawróci. Judaszowi po jego zdradliwym pocałunku powiedziałem: przyjacielu. Cierpliwie czekałem na dojrzałość tych, co pragnęli tylko rozmnożenia chleba. Umyłem uczniom nogi, aby mogli odnaleźć poczucie własnej godności i wartości. Modliłem się za nich, aby wytrwała ich wiara. Przebaczałem nawet z krzyża, zanim słońce zasłoniło swe oblicze przerażone. Dźwigałem ich krzyż.
Tak i ja, Panie, mocno chcę miłować swoją żonę. Wielka to miara miłości, niewspółmiernie wielka wobec naszych małych zwad, godzin i dni milczenia, oczu nienawidzących spoza gazety, przekory godnej lat dziecinnych, ucieczki z domu, składania pracy na słabsze ramiona, gwałtu noszącego pozory prawa lub miłości, ukłuć bolesnych. Trzeba mi modlić się o większy wymiar codziennej miłości małżeńskiej, mojej i innych małżeństw. Modlę się za innych, którzy zamiast pierścionka noszą krzyże, za żony doświadczające fizycznej i psychicznej przemocy, za żony daremnie oczekujące na powrót męża, za żony opuszczone, za mężów odchodzących, bo nie wiedzą, co czynią, za kobiety rozbijające małżeństwa, za dzieci bardzo przeżywające zdrady i rozstania swoich rodziców, za matki bolejące nad dramatem małżeństw swoich dzieci, za matki rozbijające małżeństwa swych dzieci, za sąsiadkę namawiającą do zdrady małżeńskiej, za wszystkich, którzy do winy się nie przyznają. Maryjo, wyproś mnie i im potrzebne łaski, byśmy tak kochali, jak Twój Syn. Amen.